Halo, halo, witam wszystkich na kanale LOLO Palma. Dzisiaj mamy 10 dzień sierpnia. Jest czwartek. Na zdjęciu widzimy bananka Maurelli i tutaj w rogu widzimy nożyce, więc będziemy obcinać dolne liście, te słabe. Także za chwilę poobcinam. Ogólnie będę chciał dzisiaj zrobić taką małą korektę w liściach, a mianowicie w trachach, znaczy w trachach jednego obetnę tego, bo gdzieś tam tak wystaje, jest nieładny, myślę, że jednemu obgolę ze 3-4 liście najgorsze w Wagnerze i tutaj prawdopodobnie zostawię wszystko. Dodatkowo przetnę tutaj takie liście najbrzydsze, czyli tego plus tego i chyba więcej żadnego. I no, zrobię porządek w figach, bo niestety figa strasznie się zagęściła i ona nie wygląda jak drzewko, tylko wygląda jak krzak, więc cały dół obcinam, mimo tego, że są tutaj małe figi. Szkoda energii, niech ta energia idzie w górę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Na ostatnim filmie było to widać, obrodziły niesamowicie. Natomiast no pytanie, czy dojdą, tak? Teraz zapowiadałem pogodę nawet po 30 stopni, więc o proszę, proszę, o. O, o. No i o, bery, dobra. Słuchajcie, zobaczcie, jak ładnie różowo. Bougainville rozkwitają. To wszystko było w poprzednim odcinku, więc nie zanudzam. Przytnę może też troszeczkę tamtą oliwkę. I co, biorę się do roboty. Dzisiaj zacząłem kosić trawę, bo słuchajcie, widzicie, tutaj już jest skoszona, a tutaj po prostu tragedia jaka duża. A mały tuptek tak tylko szybciutko jeździ na zabiegi. Nic mu się nie poprawia, ale no jesteśmy dobrej myśli. Nie chcę nikt podjąć decyzji o uspaniu tego małego naszego tuptusia. Dobra, więc widzimy się za moment, jak będzie wszystko poprzednie. No i dobra, witam na drugiej części filmu. Wszystko już poobcinane, trawa skoszona. Więc zobaczcie, dużo nie obciąłem. Po 3 liście, czy tam po 2. Z tego dokładnie 3. Zobaczcie, jakie ładne mają przebarwienia na spodzie. Więc niech teraz, szkoda było energii w te małe liście. Niech teraz zasuwa w te duże, bo no jak na pierwszy rok nie wiem, czy to dużo, czy mało, ocencie. Mają może z 80 cm. Tutaj z tego obciąłem też Też 3 liście, więc no, więc tyle wystarczy. Tutaj są liście skan i pousychane kwiaty, więc tak to wygląda w tej rabatce. Tutaj z tej przesadzonej niedawno w Waszyngtonie robuście obciąłem jednego liścia, no bo on tak na de facto w ogóle nawet się nie rozwinął zbytnio. Więc tutaj widzimy, może ten kolejny wachlarz będzie już troszeczkę lepszy. Wyrwałem ogóra. O, 3 takie ogórki. Zapomniałem z nich zrywać. I tyle. Małe karłatki nie były ruszane. Jedziemy dalej. W tym trachu obciąłem tylko 2 liście. Ktoś powie, kurde, fajne, zdrowe liście. O, no może i fajne, zdrowe, ale gdzieś tam ten jeden wystawał mi tutaj już na trawnik, drugi tutaj blokował wejście, więc 2 obciąłem. Słuchajcie, cykasik, tak, który na ostatnim filmie był jakby bohaterem. Pięknie się miewa. Piękne, zielone, soczyste liście. Najwięcej obciąłem z Wagnera. 3, 6, 6 liści. Tych dolnych jeszcze kusiło mnie tego i tamtego, ale dobra, zostawiamy. Zostawiamy i tutaj z tego tracha 3 liście, 2 i jeden, który gdzieś tam wchodził na piaskownicę, więc też źle nie wygląda. Z Waszyngtonii 2 liście, więc no ale Waszyngtonia ma silny przyrost, także tu kolejne jakby 2 i 1 i może tego tak nie widać, ale wychodzą kolejne 2. Tutaj pokażę też w środku w Wagnerze. O, tutaj już się ładnie oddzielają. To samo trachycarpusa, fortunei i tutaj to samo, kolejne dwie dzidy. Mało tego, tam już trzecia wychodzi, więc ma się dobrze. Dobra, idziemy do karłatki. Karłatka z tego roku, tak, parę odcinków też była sadzona. Tu troszeczkę więcej tych liści poobcinałem. Jak widać, ma jakieś tam plamki. No to są liście, które były, te na przykład to są liście, które były źle zabezpieczone podczas transportu. Jechaliśmy samochodem odkrytym, też to jest na którymś filmie i gdzieś tam wiatr go poczepał i tak troszeczkę niefajnie wyglądają, więc ogólnie już ma się dobrze. Dzisiaj pierwszy dzień dzisiaj od chyba 2 tygodni, czy tam od 10 dni, gdzie nie padało. Pogoda taka była przez cały dzień. O, trochę zachodzi słońce, mam w tej chwili tam.
Więc bardzo, bardzo fajny dzionek. Jeszcze nie ma takich ciepełek, ale tak jak mówiłem wcześniej, że upały nadchodzą. I otóż ogoliłem. Wiecie co, trochę ona mi się przykrzywia, kurde. Chyba muszę tego paciora ściągnąć, no, albo nastawić, bo pod ciężarem tej korony lekko mi się skrzywiła. Ta figa. I jeszcze raz Wam pokażę, co w tym roku oblepione. Natomiast niestety, a może się jednak mylę, ale mam wrażenie, że to wszystko jednak nie dojrzeje. Aczkolwiek mamy jeszcze taki, powiedzmy, miesiąc, no liczę jeszcze wrzesień, czyli półtora miesiąca takiej letniej pogody. Zobaczymy co później. Więc też obciąłem, co obciąłem ze strelicji, obciąłem 3 paskudne liście, które były wystawione wiosną. O, tu jeszcze jednego małego, też go obetnę. Tutaj wszystko świeże, ładne. Były przypalone przez wiatr i słońce. Delikatnie przyciąłem oliwkę. Także i tą też troszeczkę, no słuchajcie, no to jest gołym okiem widać, jaka jest różnica. Ta po prostu dziadzieje i się obawiam, że coś będzie trzeba z nią zrobić. Zobaczymy po zimie, czy na wiosnę puści nowe. Jak przetrwają zimę, to będzie jedna wspólna budka z termowentylatorem. Jeszcze nie wiem, z czego ją będę robił, ale będę. I tyle. I obciąłem też budleję, która jest przepotężna. W tym roku bardzo szybko usychają i przekwitają kwiaty, ale uwielbiam ten zapach. No i nie ma motyli w tym roku niestety. W tamtym roku było ich dużo. I tyle. Dobra, słuchajcie, naprzód nie będziemy szli, nie będę przyciągał. Film myślę, że się zmieszczę w 8-10 minutach max. Więc co? Aha, jeszcze Wam pokażę, jaki w tym roku przyrost mają te wino bluszcze, winorośla, czy jak pięknie już zasłaniają mur. Te jasno-zielone to wszystko świeże pędy, więc rośnie. I jeszcze taka ciekawostka. Borówki już fajnie dojrzewają, już ile zerwanych było. A, super. A tu odmiana tych borówek czerwonych. Inne w smaku, bardziej delikatniejsze i słodsze. Zobaczcie, jak oblepione. Dobra. Nie ma to tamto.
Trzeba kończyć ten odcinek. I co? I do zobaczenia do kolejnego odcinka. Tak przy okazji w niedzielę zaczyna się czwarta Liga Dolnośląska i moja, nasza Iskra zaczyna mecz u siebie. Także kto ogląda ze znajomych, to zapraszam na mecz Iskry do Księgienic. Do zobaczenia, trzymajcie się. Komuś film podobał, łapka w górę. Kto jeszcze nie subskrybował z nowych oglądaczy, to zapraszam do subskrypcji. I co? Wszystkie liście trafiają na kompost. Do zobaczyska, hej.
Na obiektach sportowych, na stadionach piłkarskich. Raz jeszcze proszę o zaprzestanie używania takich środków na stadionie Zagłębia.
Siema, Pysiu.